Wczoraj wieczorem do rawickiej komendy przyjechaliśmy nowym ciężkim samochodem ratowniczo-gaśniczym na podwoziu Scania. Samochód posiada napęd na cztery koła. Moc silnika to trzysta siedemdziesiąt koni mechanicznych. Ma też zbiornik na wodę o pojemności pięciu tysięcy litrów, zbiornik na środek pianotwórczy o pojemności pięciuset litrów. Kabina sześcioosobowa. W przedziale załogi zainstalowane są uchwyty do aparatów powietrznych. Na dachu jest marsz oświetleniowy. Jak widzimy, też sygnalizacja dźwiękowo-świetlna. W przedziale tylnym jest autopompa dwuzakresowa, która może podawać wodę pod wysokim i pod niskim ciśnieniem. W tej chwili strażacy przygotowują ten sprzęt do wprowadzenia do podziału bojowego i mam taką nadzieję, że już jutro, gdy taka potrzeba zajdzie, ten samochód będzie mógł wjeżdżać do zdarzeń. Samochód kosztował niespełna milion czterysta tysięcy złotych. Tutaj mieliśmy finansowanie z różnych źródeł. Był to Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, Urząd Marszałkowski, firmy ubezpieczeniowe, a także lokalne samorządy rawickie. Mam tutaj na myśli Starostwo Powiatowe, Gminę Jutrosin, Gminę Miejską Górka, Gminę Miejską Górkę i Gminę Pakosław. Stary samochód, też ciężki samochód na podwoziu Mana, który został wyprodukowany w roku dwa tysiące ósmym, trafi do jednej jedno-, z jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie naszego powiatu, a konkretnie do Ochotniczej Straży Pożarnej w Świątkowie. Z uwagi na to, że ma dość znaczny zbiornik na, zbiornik na wodę, na środek gaśniczy, głównie do pożarów.